Proszę Państwa, a teraz temat ubezpieczeń.
Mhm.
Jak powiedział nasz gość, którego za chwilę przedstawimy, to emocje, no bo zalanie, różne przypadki losowe, wypadki, a teraz jeszcze w dodatku dochodzą wojny i konflikty zbrojne i wydawałoby się, że to nas nie dotyczy, ale jak sobie pomyślimy o dronach, no to jednak coś jest na rzeczy.
Tak jest. Wypadki. Mhm. A no właśnie.
Łukasz Ciszek, ekspert do spraw ubezpieczeń, jest z nami.
Dzień dobry.
W związku z tym rozwija się w pana branży ubezpieczenie od ryzyka wojennego. To jest kompletna nowość.
No, ubezpieczenia wychodzą naprzeciw oczekiwaniom klientów. Bardzo dużo zapytań jest chociażby dotyczących tej sytuacji ostatnich, kiedy jakieś obiekty latające latały nad Polską i nawet zdarzyło się, że jeden budynek został uszkodzony.
Mhm.
Później okazało się, że to nie był ten dron, tylko to prawdopodobnie była ta rakieta, która miała ten dron strącić.
No ale mimo wszystko to jest
Dokładnie. Ryzyko występuje i Towarzystwa Ubezpieczeń, z tego co już udało mi się zorientować, wychodzą naprzeciw i chcą jakby nie diagnozować, tylko bardziej rozpatrywać ten przypadek.
Czyli te instytucje będą miały propozycje dla nas, dla konsumentów, dla indywidualnych odbiorców?
ubezpieczenia od dronów.
Tego nie wiem. Na dzień dzisiejszy istnieje ryzyko ubezpieczeniowe statku powietrznego. Czy to będzie statek powietrzny typu samolot, czy bezzałogowy typu dron.
Aha.
Jest takie ryzyko, natomiast należy też pamiętać, że w ubezpieczeniach są też wyłączenia, które mówią o terroryzmie, o stanie wojennym lub konfliktach zbrojnych.
No więc właśnie, to jak sobie firmy ubezpieczeniowe z tym poradzą? Jak to nazwą, jak to ubiorą w słowa?
Mhm. Nie jestem w stanie teraz nic powiedzieć. To znaczy, generalnie jest tak, że jeżeli byłoby uszkodzonych 100-200 budynków w jednej miejscowości, nie wiem, czy więcej, to towarzystwo na dzień dzisiejszy ma wyłączenie i może to wyłączenie zastosować, czyli mówiąc wprost, nie wypłacić odszkodowania, jeżeli by była taka masowy atak dronów.
Mhm.
Tak, widzisz, Kaśka, ubezpieczenia to kruczki.
<laughs> Natomiast z tego, co wiem, to jeżeli takie zdarzenie występuje lub wystąpi, to towarzystwa ubezpieczeń są na to przygotowane, będą to analizować i w drodze wyjątku czy w drodze kulancji są w stanie takie szkody pokryć.
No.
Nie pamiętam dokładnie w jakiej miejscowości spadły te rakiety, które unieszkodliwiały dron i uszkodziły budynek.
Mhm.
Czy myśli pan, że tam to odszkodowanie zostanie wypłacone właścicielom? Bo przecież mówi się, że ubezpieczenie jest od wypadków losowych. No to jednak był jakiś wypadek losowy, prawda? Ci ludzie nie spowodowali tego sami.
Tak, ubezpieczenia majątkowe mają to do siebie, że ubezpieczamy się od tych dwudziestu kilku ryzyk, które są opisane i nazwane w ogólnych warunkach ubezpieczenia.
A, czyli nie ma na kartce, nie ma kasy.
To znaczy jest zdefiniowane konkretnie, jest napisane, że za takie zdarzenia Towarzystwo Ubezpieczeń odpowiada, a za takie zdarzenia nie odpowiada, albo właśnie są wyłączenia. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli ten budynek był ubezpieczony i to jest jeden przypadek, no to ubezpieczenie ma pomóc temu poszkodowanemu w tej sytuacji losowej, jak pani tu powiedziała.
Dlatego uważam, że towarzystwo indywidualnie podejdzie, to dane towarzystwo podejdzie indywidualnie do tej konkretnej sprawy.
Rozumiem. No bo rynek jest otwarty, to firmy ubezpieczeniowe istnieją i działają według zasad wolnorynkowych, ale jakiś nadzór nad tym musi istnieć, prawda? Czy to będzie sytuacja rządowa, czy KNF?
To znaczy Komisja Nadzoru Finansowego nadzoruje działalność towarzystw ubezpieczeniowych, natomiast to, co pan redaktor powiedział, że towarzystwa ubezpieczeń wychodzą naprzeciw też oczekiwaniom klientów i tak jak ostatnimi laty pojawiła się na budynkach w wielu miejscach instalacja fotowoltaiczna, to towarzystwa ubezpieczeń mają takie dedykowane ubezpieczenia, które
Mhm.
Mhm.
rozszerzają chociażby te instalacje fotowoltaiczne, ale też takim ryzykiem, które się pojawiło w ostatnich latach, jest na przykład ubezpieczenie dachu, czy odszkodowanie za uszkodzenie dachu przez kunę, która potrafi też zniszczyć wełnę, pokrycie dachowe, czy te wszystkie rzeczy.
Oj tak, oj
<laughs>
No właśnie, podobno.
tak. I wtedy tylko odchody tygrysa
Zapach jest niemiłosierny.
dają radę.
Różne są metody na unieszkodliwienie kuny, ale te uszkodzenia...
Czyli w zasadzie działacie, towarzystwa ubezpieczenia działają według zasady pokaż mi paragraf, a ja ci znajdę polisę. Pokaż mi powód, a ja znajdę ci ubezpieczenie.
Znaczy, ubezpieczenia robimy dla konkretnej grupy ludzi, tak? I towarzystwa ubezpieczeń nie wymyślają ubezpieczenia dla jednej osoby czy dla jednego przypadku. Bardziej chodzi o to, żeby też, no wiadomo, to jest biznes ubezpieczeniowy, tak? I ileś osób musi wpłacić składkę, żeby ta jedna czy druga poszkodowana osoba dostała tą pomoc.
Bo nie ma nic za darmo.
Mówi pan, że myślicie o tym, towarzystwa ubezpieczeniowe myślą o tym, żeby wprowadzić takie ubezpieczenie właśnie od ewentualnego zniszczenia z powodu dronów czy innych obiektów latających. Kiedy możemy się tego spodziewać? Czy to będzie szybko? Nie wiadomo.
Ciężko mi na to pytanie odpowiedzieć. I nie uczestniczę w tych rozmowach i nie mam takiej wiedzy, więc nie odpowiem na takie pytanie.
No.
Ale ludzie o to pytają, jak według pana wiedzy eksperckiej to może wyglądać? To może się stać już, czy jednak jest to kwestia miesięcy?
Niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Nie jestem tutaj osobą decyzyjną w tych tematach. Jest ocena ryzyka, jest underwriting, jest dział produktu. Na pewno koledzy z branży w tym temacie siedzą. Na pewno Polska Izba Ubezpieczycieli, czyli PIU, tak, też temat nadzoruje. Wiem, że są takie rozmowy i z pewnością będzie ten temat analizowany.
A czy pan miał taki telefon od jednego ze swoich klientów z takim pytaniem?
Niestety tak. Tak, klienci pytają, czy w momencie, gdyby takie zdarzenie nastąpiło, to czy ten mój dom jest ubezpieczony w tym momencie. Więc ja oczywiście powołuję się na to wyłączenie, które mówi o tym stanie wojennym i ten akt, to wyłączenie, które jest w ogólnych warunkach ubezpieczenia.
Mhm.
Natomiast, drodzy Państwo, no ubezpieczenie, bo tak, my jak widzimy chmurę, to obawiamy się deszczu, a jak idzie gradobicie, to boimy się o ten samochód, że nam się uszkodzi, tak? I bardzo często działamy dosyć tak spontanicznie.
Natomiast pamiętajmy, że ubezpieczenie działa cały rok. Teraz jest jesień, jest bardzo dużo pożarów. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, w ubiegłym roku było 100 tysięcy pożarów. Ryzyko pożarowe jest ryzykiem, które jest do ubezpieczenia.
Bo jest sucho, mimo że jest jesień.
Tak.
To znaczy kwestia jest sezonu grzewczego, kwestia jest dogrzewania się, kwestia jest właśnie też zmiany temperatur. Mamy dużo samozapłonów, tak? Czyli my tak naprawdę mieszkańcy przychodzimy, nie wiem, podgrzewamy sobie obiad, czy rozpalamy piec i wtedy do tych pożarów dochodzi.
I to są w tej chwili.
I to są te ryzyka, o których należy pamiętać, żeby te ubezpieczenia mieć i je posiadać.
Tak.
No chociażby kilka tygodni temu analizowaliśmy temat pożarów w Ząbkach, ale też jest 100 tysięcy pożarów domów jednorodzinnych w Polsce.
Tak.
Mhm.
I to jest realna pomoc i po to właśnie są też te ubezpieczenia, drodzy Państwo, żeby nie trzeba było zorganizować tych zbiórek później na pomoc tym poszkodowanym, tak?
Mhm.
Tak, panie Filipie, panie Łukaszu, przepraszam.
Łukaszu.
Poprzedni gość był Filip.
<laughs> Jakie to mogą być kwoty tego ryzyka wojennego ubezpieczenia? Wyobrażam sobie, że musi to sporo kosztować.
Pan pytał o składkę za ubezpieczenie.
Tak.
Tak jak mówię, będzie to pewnie, jeżeli takie ryzyko w ogóle powstanie, to może to będzie jakaś dodatkowa klauzula, która rozszerzałaby taką ochronę. Natomiast w mojej ocenie, jeżeli ubezpieczamy od 23 ryzyk, tak, na dzień dzisiejszy, czyli pożar, zalanie, silny wiatr, uderzenie statku powietrznego właśnie, czy uderzenie, czy upadek masztu, czy te szkody gradobiciowe, czy wiatrowe, czy huraganowe, no to to będzie w katalogu ryzyk, pod warunkiem, że oczywiście towarzystwa ubezpieczeń w to pójdą. To znaczy, tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli w danej miejscowości uległoby uszkodzeniu 400 domów i każdy będzie warty milion, to żadne towarzystwo nie chciałoby takiego ryzyka wziąć na siebie jednorazowo. Po takim jednym ataku dronów, po to właśnie jest to wyłączenie, że towarzystwa ubezpieczeń pokrywają oczywiście odszkodowania jednostkowo, tak?
Tak.
Mój dom się spali, to ja dostanę odszkodowanie, ale jeżeli to będzie w całej miejscowości, obawiam się, że to może zaburzyć te rezerwy finansowe i te możliwości finansowe danego towarzystwa.
No tak, i wtedy system tego nie wytrzyma.
Podobna sytuacja była w czasie powodzi, prawda? Kiedy w danej miejscowości czy w danym regionie kilkadziesiąt czy kilkaset domów zostało zalanych wodą i to są ryzyka, których raz, że w towarzystwach nie lubimy, tak? Chociaż proszę wziąć pod uwagę, że ryzyko powodzi jest ubezpieczalne, tak? Jest takie ryzyko.
Mhm.
Jest.
Zatem z tym ubezpieczeniem od dronów to trochę pożyjemy, zobaczymy.
Tak.
Tak jest.
Zobaczymy, jak się będzie też rozwijała sytuacja.
Sytuacja międzynarodowa, oczywiście.
Tak jest. Bardzo dziękujemy.
Łukasz Ciszek. <laughs> Bardzo dziękuję panie Łukaszu za wizytę i spotkanie w Dobrego Dnia.
Dziękujemy. A teraz, proszę Państwa, z okazji oczywiście